Jeżeli ciągle wszystko cię nudzi, ciągle chcesz czegoś nowego, bądź piąć się wyżej i myślisz, że coś jest z tobą ewidentnie nie tak, to to nieprawda. Wszystko z tobą w porządku. Ja tak kiedyś myślałam, że jestem jakaś dziwna, ja mam dokładnie to, co chciałam, mimo to chcę coraz więcej. Co jest ze mną nie tak? Dlaczego ja po prostu nie mogę żyć chwilą i być w tej chwili zadowolona? To nie tak, że ja cały czas chodzę i narzekam, tylko po prostu z tyłu głowy mam myśl, że chcę więcej. Bo naturalnie musimy żyć chwilą, musimy cieszyć się ze wszystkich małych rzeczy, które nam się przytrafiają każdego dnia. Musimy cieszyć się być tu i teraz. Musimy cieszyć się, doceniać to, co mamy. Ale, ale to nie znaczy, że mamy się dalej nie rozwijać. Więc z tyłu głowy zawsze mam takie: chcę jeszcze, chcę więcej, chcę lepiej. I to jest bardzo dobrze, bo to jest najlepsza motywacja. Nikt nie da wam takiej motywacji, jaką dacie sobie sami. Dlatego jestem dzisiaj tu, gdzie jestem. Dlatego za rok będę dużo dalej. Dlatego robię wszystko, żeby moje życie było wspaniałe. Mimo tego, że wszystkie moje manifestacje się spełniły, ja nadal mam kolejne. I to się właśnie nazywa rozwój. Więc nigdy nie daj sobie wmówić, że twoje cele są za duże. Podziel je na małe kroki. Kroki będą małe, ale cel zostaje duży.